Poszukując swojego miejsca na ziemi, w piękne, ale niewysokie góry zwane Beskidami przybyli pasterze. Gęste lasy bogate w zwierzynę skłoniły ich do osiedlenia się. Zamieszkali od Osławy na wschodzie aż po Poprad na zachodzie. Żyli spokojnie, choć biednie. W tygodniu ciężko pracowali w polu. W niedzielę modlili się do Boga. I wtedy przyszedł rok 1944, a później 1947. Musieli opuścić swoje chyże, zostawić zasiane w polach zboże i jechać w nieznane. Stukot pociągów zawiódł ich w różne części Ukrainy i Polski. Z czasem niektórzy wrócili w ukochane góry, a inni zbudowali na nowo swoje życie w różnych zakątkach świata. Nieważne, gdzie mieszkamy, nieważne, do jakiej cerkwi chodzimy, nieważne, jaką soroczkę nosimy. Ważne, że jedność daje siłę.